No cześć. Pod ostatnim filmem rozgorzała dyskusja. Jeden z użytkowników miał coś do moich włosów, więc próbuję się ogarnąć tym razem. Ale chyba nic z tego nie będzie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mniej więcej w zeszłym roku, jakoś tak pod koniec, to było okolice grudnia, wrzuciłem na swojego Facebooka zdjęcie z ogromną zawartością paczki, którą dostałem od firmy Army Painter. Tak na dobrą sprawę to chyba oznacza, że się trochę sprzedałem. No, możemy tak przyjąć, ponieważ umówiliśmy się, że w zamian za te rzeczy ja się im po prostu przyjrzę i znajdę coś, co by mnie interesowało z tego wszystkiego. Więc tego będzie dotyczyć dzisiejszy film. Cześć, ja się nazywam Samuel i jestem profesjonalnym malarzem figurkowym, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić wyniki testów, które prowadziłem przez ostatnie kilka miesięcy, pracując praktycznie cały czas na jednym z tych produktów, no dobra, wykorzystywałem ich więcej, ale dzisiejsza opowieść jest o jednym, które wysłał mi Army Painter. Szanowni Państwo, przed Wami mokra paleta. Zanim jednak przejdziemy do właściwej recenzji, właściwej części filmu, w której opowiem dokładnie o tym produkcie, chciałbym zadać Wam kilka pytań. Te pytania są moim zdaniem kluczowe do tego, żeby zrozumieć, w jaki sposób działa coś takiego jak mokra paleta i w jaki sposób Wy możecie z tego lepiej skorzystać. Pierwsza sprawa to to, czy mokra paleta jako akcesorium, jako narzędzie jest Wam niezbędna. Odpowiedź jest w sumie prosta i to zależy. To znaczy i tak, i nie. Nie jest Wam niezbędna, bo tak na dobrą sprawę możecie malować i bez niej. Pytanie brzmi, po co mielibyście to robić? To trochę jak próba malowania figurek przy pomocy palców, bez pędzla. Niby się da, prawda? Ale czy jest w tym sens? Z drugiej strony jest to niezbędne tak na dobrą sprawę akcesorium, które po prostu chcecie mieć w swoim warsztacie jako jedno z pierwszych, kiedy zaczynacie malować figurki, ponieważ podnosi jakość malowania mniej więcej dziesięciokrotnie. Pytanie numer 2. Czy można ją zrobić samemu? Odpowiedź jest tutaj akurat jednoznaczna: tak, można zrobić samemu mokrą paletę i nawet nie jest to trudne. Tak na dobrą sprawę wystarczy Wam dowolny pojemnik, który jakkolwiek będzie odrobinę głęboki. Im bardziej będzie płytki, tym tak na dobrą sprawę lepiej. Możecie nawet użyć do tego plastikowego talerzyka z takim lekkim zagłębieniem. Ważne jest to, żeby ten pojemnik był z tworzywa, które nie przepuszcza wody, bo inaczej to mija się z celem. Potrzebujecie również jakiejś ściereczki, ręcznika papierowego, papieru toaletowego, czegoś, co będzie tak na dobrą sprawę tym czymś, w co ta woda wsiąknie. No i ostatnim punktem jest tak naprawdę Taka płaszczyzna, która będzie separować wodę od waszej farby i tym czymś najczęściej jest po prostu papier do pieczenia, taki zwykły, kuchenny papier do pieczenia. I trzecie i z mojej strony dzisiaj najważniejsze pytanie, czy wiesz, jak działa mokra paleta? Pozwolę sobie tutaj na odrobinę arogancji i założę, że chyba jednak nie. To znaczy uważam, że to nie jest celowe zaniedbanie ze strony środowiska, po prostu tak się przyjęło, że część informacji, które się w nim pojawiły, są powtarzane, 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 aż trafi to po prostu na kogoś, kto jest wybitnie upierdliwy i cały czas mu coś przeszkadza i zaczyna drążyć, drążyć, drążyć temat, póki nie znajdzie jakiejś odpowiedzi, czyli na przykład na mnie. Bo widzicie, tak się złożyło, że kiedy ja się uczyłem malować, to trafiłem oczywiście na mokrą paletę i byłem zachwycony i sobie ją zrobiłem i było super i słuchałem na ten temat i czytałem na ten temat i pewne rzeczy mi po prostu nie pasowały. I tak zacząłem go drążyć, że aż doszedłem do dosyć, no powiedziałbym, odważnych wniosków, które wam dzisiaj przedstawię. Od razu powiem tylko tyle, że jakby na ich poparcie mam jedynie swoją obserwację całego tego procesu. Zaczynając od mitów. Podejrzewam, że słyszałeś mit o tym, że jest papier do pieczenia, bądź jest jakiś specjalny rodzaj papieru, który z jednej strony jest szorstki, a z drugiej strony jest gładki. No i to jest ważne, którą stroną się kładzie ten papier. Coś tego typu, że jedna strona ma być na górze, druga na dole. W tym momencie, jak sprawdzałem różne papiery, które są dostępne i w internecie, i w sklepach, wszystkie, jakie znajdowałem, były dwustronnie powlekane. I nie żadnym tłuszczem, ani niczym tego typu, tylko po prostu silikonem. Nie wiem, czy wiecie, ale silikon ma to do siebie, że nie przepuszcza wody. W sensie, choćbyście się nie wiem jak starali, to po prostu on tej wody nie przepuści i koniec. W żadną stronę, ani w górę, ani w dół. Wydaje mi się, i co do tego nie jestem w 100% pewien, ponieważ to było dawno, ja się wtedy uczyłem, ale wydaje mi się, że jeszcze parę lat temu dało się dostać papier do pieczenia, który faktycznie był powlekany czymś, nie wiem, czy to był wtedy silikon, czy wosk, czy coś innego, w każdym wypadku czymś, co było wodoodporne, z jednej strony, a z drugiej nie był. I chyba tak było, ale teraz pójdziecie do dowolnego marketu, każdy tak na dobrą sprawę papier, który kupicie, no, jest dwustronnie powlekany, więc po prostu nie działa tak, jak powinien. Wyjątkiem od tej zasady jest papier śniadaniowy, ale z nim trzeba uważać, ponieważ trzeba być bardzo ostrożnym, bo on z kolei za dużo przepuszcza tej wody. Dobra, skoro papier niczego nie przepuszcza, no to w takim wypadku jak ta paleta działa? To wypadałoby powiedzieć. Kiedy obserwowałem innych malarzy na filmach, również na żywo, często malarzy, którzy stoją mają dużo, dużo wyższego skilla niż ja, zauważyłem, że oni nie kombinują w tym temacie, po prostu kładą zwykły ten papier, który mają pod ręką, właśnie ten często dwustronnie powlekany i po prostu malują. Więc uznałem, że skoro to nie jest kwestia papieru, bo najwyraźniej używają dokładnie tego samego co wszyscy, Bądź, uwaga, nawet niektórzy z nich po prostu używali już gotowych, kupionych, mokrych palet, które przychodzą z własnym papierem, więc skoro to nie tutaj tkwi jakby cały myk dotyczący tego, dlaczego mokra paleta jest świetnym narzędziem i jak działa, to to właśnie, co sprawia, że ona działa. Moja teoria jest taka, że tak naprawdę chodzi o wilgoć w powietrzu. Ta cała woda, która jest dookoła, jest na tej mokrej palecie, odparowuje sobie stopniowo cały czas. To sprawia, że ta atmosfera, w której znajdują się farby, jest cały czas dość wilgotna. I ta wilgotna atmosfera nie pozwala im wyschnąć tak szybko, jakby to się stało, gdyby były po prostu położone na zwykłej palecie, gdzie nie ma takiej wilgotności. Kolejna kwestia, która mam wrażenie, że przysparza większej ilości problemów, tak na dobrą sprawę, niż pomaga, to jest kwestia tego, że mamy złe podejście do farb, które wylewamy na mokrą paletę. To znaczy, gdzieś tam można było usłyszeć tego typu mity, że jak się położy farbę na mokrej palecie i ona sobie tam może stać tygodniami, dniami, miesiącami, jest wciąż okej. Wiecie, co ja wam na ten temat powiem? Moja perspektywa jest dosyć specyficzna, bo ja maluję po prostu dużo. Robię to praktycznie cały czas. Może nie każdego dnia, bo teraz mam jeszcze sklep na głowie i robię chociażby dla was filmy, ale naprawdę bardzo dużo maluję. I przyznam wam szczerze, że jak zacznę na przykład dzień i zaczynam malować i mam jakiś kolor na tej palecie, albo miałem w przeszłości, kiedy jeszcze nie używałem gotowej mokrej palety, to on po kilku godzinach po prostu ten kolor, ta farba stawała się na tyle zużyta, że malowanie nią było strasznie męczące. Chodzi tutaj o to, że ona po prostu sobie zaczynała wysychać, ja dolewałem trochę do niej wody, więc próbowałem ją jakoś ogarnąć, ona z powrotem stawała się rzadka, ale to już nie był ten komfort pracy, więc bardzo was proszę, nie bądźcie Januszami i cebularzami i naprawdę następnego dnia, jak sobie usiądziecie do malowania, choćby to było po tygodniu, wylejcie sobie nową kroplę farby, dobra? Bo to dużo nie kosztuje, to nawet złotówki nie kosztuje. Nie jestem dokładnie pewien, ile mililitrów, a właściwie ułamków mililitra jest w jednej kropli farby, na przykład z Vallejo, ale to jest niewielka ilość. A biorąc pod uwagę, że jedna buteleczka kosztuje dychę, no to... Ale abstrahując już od kwestii cebularzenia, naprawdę, zauważyłem, że kiedy nie próbuję na siłę przedłużać życia farbą, którymi maluję figurki, tylko co jakiś czas, kiedy widzę, że ta farba już jest zmęczona i ona już ma dość, wylewam sobie nową porcję tego samego koloru, to maluje mi się o niebo lepiej, mam mniej problemów, nie zastanawiam się na przykład, dlaczego pigment mi się nierównomiernie rozkłada na modelu, robią się jakieś zacieki, różne cuda niewidy. To samo wam polecam. Zmieńcie podejście do waszych mokrych palet i żeby one po prostu, te farby na tej palecie były nie wiadomo jak długo żywe, traktujcie je po prostu jak przedłużenie życia waszych farb na jedną sesję malowania. Czy to jest wieczór, czy to jest cały dzień. Siadacie, wykładacie papier, Wylewacie farby, po wszystkim zbieracie ten papier, możecie sobie nawet wycisnąć gąbkę, żeby ona nie siedziała w tej wodzie, nie śmierdziała. I to wszystko. I gwarantuję Wam, że będzie Wam się lepiej malowało, wcale na tym nie będziecie jakoś wybitnie stratni finansowo, naprawdę, a przede wszystkim będziecie mieli lepsze rezultaty. A jeżeli za wszelką cenę chcecie mieć możliwość malowania cały czas, mieć świeże farby non-stop, to przerzućcie się po prostu na oleje. Bo one od tego są. Taką mają główną właściwość, żeby długo można było nimi manipulować i malować na modelu. No ale to już nie jest moja brocha, ja nie umiem malować olejami, to możecie się zapytać pewnego użytkownika u nas na grupie. Dobra, ale biorąc pod uwagę tak naprawdę te wszystkie rzeczy, o których Wam powiedziałem, jako punkt wyjścia do oceny produktu, jakim jest mokra paleta od Army Paintera, stwierdzam, że to jest naprawdę świetny produkt. Przede wszystkim jest wystarczająco niska. To znaczy, zauważyłem, że największym problemem przy mokrych paletach jest to, kiedy one mają zbyt wysokie ścianki. Wtedy po prostu niezbyt wygodnie manewruje się tak, żeby dotrzeć do tej farby. Im ta paleta jest niższa i przede wszystkim odległość od papieru do właśnie krawędzi, od wysokości jest mniejsza, tym wygodniej używa się takiej palety. A tutaj naprawdę całkiem nieźle się to sprawuje. Nie jest za wysoko, nie jest za nisko. Zdecydowanie jest niżej od mojej poprzedniej mokrej palety, która była samoróbką i do której już zdecydowanie nie wrócę. Powód numer 2, dla którego uważam, że to jest dobry produkt, to to, że przychodzi w zestawie z dwoma gąbkami i z 50 arkuszami. To jest niewątpliwy atut, bo otworzycie sobie nawet jedną gąbkę, jeżeli nie planujecie otwierać kolejnej, do momentu, aż ją tak na dobrą sprawę zabrudzicie, zajedziecie, w ogóle coś się z nią stanie, no to zawsze macie jeszcze jedną zapasową i macie te 50 arkuszy, które wystarczają na naprawdę dużo, naprawdę dużo. Przy założeniu, że powiedzmy malujecie jeden dzień w tygodniu, sobota wieczór, o, i robicie to tydzień w tydzień, to praktycznie na rok taki zestaw startowy Wam powinien wystarczyć. Ta mokra paleta ma jeszcze jedną fajną cechę, która na początku budziła moje wątpliwości, bo nie byłem pewien, czy trzymanie pędzli tam, gdzie jest wilgotno, to na pewno dobry pomysł. Chodzi o taką specjalną przegródkę na pędzle. Tak jak mówię, traktowałem to z przymrużeniem oka, ale z czasem okazało się, że to jest niesamowicie wygodne. Że ja po prostu sobie wszystko składam, potem sobie rozkładam, nie muszę nigdzie sięgać, nie muszę wyciągać tych pędzli, one sobie leżą, nic im się nie dzieje. I zdecydowanie powiem Wam jedno, pasują tam wszystkie pędzle, którymi maluję praktycznie. Mówię tutaj o zwykłych pędzlach, nie mówię tutaj o pędzlach na przykład do dry brushu, które są grubsze, ale takich zwykłych, klasycznych pędzlach. Kolejnym atutem jest to, że ona jest schludna i czysta. I jest to co prawda aspekt wizualny głównie, tak na dobrą sprawę, ale umówmy się, przychodzi taki moment w życiu człowieka, kiedy design zaczyna mieć znaczenie. Chodzi mi tutaj o to, że kiedy tak na dobrą sprawę jedziemy cały czas na samoróbkach w naszym warsztacie, farby trzymamy w pudełkach po lodach, nasze miejsce pracy tak na dobrą sprawę trochę przypomina śmietnik, To nie jest przestrzeń, w której się przyjemnie po prostu pracuje i maluje. Z czasem po prostu naturalnie przychodzi wymiana tego sprzętu, wymiana tej przestrzeni na coraz to lepszą, coraz bardziej estetyczną, elegancką. Więc jest to niewątpliwy plus tego właśnie, że taką paletę możecie po prostu łatwo wszystko złożyć ze sobą. Tylko uwaga, nie przechylajcie, jeżeli nie wylewacie wody, nie wyciskacie tej gąbki, tą wodę zostawiacie w środku, to jej nie przechylajcie, bo to po prostu się wyleje. Ale jeżeli wyciskacie, to nie macie się czym przejmować. Możecie to wziąć, złożyć wszystko ładnie i schować. Nawet jeżeli macie tą całą waszą przestrzeń, w której malujecie, którą po prostu cały czas chowacie, to rozwiązanie też wam myślę, że podejdzie. Niewątpliwym kolejnym plusem jest też to, że właśnie wspomniałem o tych przyciętych arkuszach. Istnieje coś takiego jak refill pack i to jest po prostu kolejny zestaw arkuszy, który przychodzi do Was jeszcze z dwoma kolejnymi gąbkami i całość kosztuje mniej niż połowa całego produktu, jakim jest mokra paleta. Tak na dobrą sprawę wcale nie musicie tego kupować. Możecie po prostu wziąć arkusz papieru do pieczenia, obrysować sobie kształt waszej palety i wyciąć go nożyczkami. Ale uwierzcie mi, to jest niesamowicie wygodne, kiedy wyciągacie sobie po prostu arkusz, nie musicie tego robić, nie musicie się z tym wszystkim babrać, ciąć tego i tak dalej, tylko macie od razu przycięty, wyciągacie, pyk, kładziecie, jest gotowe. Jest jeszcze jedna ważna cecha, o której moim zdaniem warto wspomnieć i zdaję sobie sprawę z tego, że ona jednym może przeszkadzać, innym nie, ale to już jest kwestia preferencji. Papier, który dostajecie razem w zestawie z całą paletą, jest odrobinę szorstki. Jeżeli ktoś z Was widział bądź miał do czynienia kiedyś z mokrą paletą od Redgrass, to one są bardzo podobne. Natomiast czym odróżnia się taki szorstki papier od papieru chociażby do pieczenia? No właśnie tym, że papier do pieczenia jest powleczony silikonem, więc ta farba się ześlizguje, jakby gromadzi w takich bajorkach jakby, w czymś tego typu. Natomiast tutaj, w przypadku tego papieru od Army Paintera, ona mniej więcej, ta farba zostaje tam, gdzie jest. Kiedy za bardzo rozprowadzicie tą farbę po palecie, to ona i tak dużo szybciej wyschnie, niż gdyby była w jednym miejscu. Ale z drugiej strony, tak jak mówię, ma to ten plus, że możecie chociażby o samą paletę trochę wytrzeć nadmiar farby i w ten sposób jeszcze uformować pędzel bezpośrednio tam. Ej, a wiecie, że ten film to tak w ogóle to patroni go zasponsorowali? W sensie dali mi swoje pieniądze, powiedzieli, żebym robił. To zrobiłem i jak coś, to my tam mamy taki swój czat na Discordzie, jakbyście chcieli dołączyć. Kliknijcie w link na dole, tam jest wszystko napisane. No to tyle. Jeszcze na koniec wam pokażę jedną rzecz. Och, To jest moja stara mokra paleta. Mimo wszystko, mimo że ta paleta jest dużo, dużo większa od tej Army Painterowskiej, to przyznam szczerze, że dużo wygodniej pracuje mi się na tej mniejszej. Może to kwestia designu, może to po prostu kwestia tego, że się przyzwyczaiłem, chociaż nie, nie wydaje mi się. Ta jako samoróbka sprawdzała się ok. Z perspektywy dnia dzisiejszego, kiedy już od jakiegoś czasu pracuję na palecie od Army Painter, stwierdzam, że nie wróciłbym do samoróbki. A dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!